Kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na nasze nagranie. Dzisiaj zrobimy prezentację tarota, czyli tego tarota, z którego korzystam na co dzień do wróżenia, czyli zobaczymy, co poszczególne karty oznaczają w, ta, w tarocie. I teraz zaczniemy od głupca. Głupiec w tarocie jest to karta nowego początku. Jest to karta rozpoczynania w ogóle nowej drogi. Jest to karta rozpoczynania czegoś nowego. Tutaj zupełnie od nowa, zupełnie od początku. Dla mnie głupiec jest osobą niedojrzałą, która tak naprawdę nie jest przygotowana do życia, która może być nawet trochę na początku tej drogi, może być trochę za, zagubiona, niepewna. Jest to osoba, która jest niedojrzała, która nie traktuje życia poważnie, która traktuje życie jako, jako zabawę. Dalej mamy maga. Mag jest osobą, która jest twór, twórcą, która jest kreatorem, która tak naprawdę tworzy coś nowego, coś od początku, albo tutaj zupełnie coś nowego. Mag posiada tak monetę, kielich, miecz i buławę. Buława jest symbolem ognia, moneta jest symbolem ziemi, kielich jest symbolem wody, natomiast miecz jest symbolem powietrza. Dalej mamy kapłankę. Kapłanka, która jest osobą bardzo duchowo, która ma bardzo dobrze rozwinięto in, intuicję. Jest to, tak jak mówiłam, może to być na przykład jakaś zakonnica, może być to jakaś ukryta kochanka, możliwe, że jest to jakaś miłość platoniczna. Tutaj kapłanka jest to osoba, która ma do podjęcia jakąś decyzję, która stoi przed dokonaniem jakiegoś wyboru. Cesarzowa jest to kobieta, która żyje w dostatku i w, w obfitości, która i w dobrobycie, która ma wszystko, której niczego nie brakuje, która jest bardzo atrakcyjna i cieszy się powodzeniem wśród mężczyzn. Jest to kobieta pewna siebie, która wie, czego chce. Jest to idealna matka, żona. W tarocie jest to również karta, która mówi o narodzinach dziecka. Cesarz jest to mąż, ojciec, głowa rodziny, człowiek pewny, który wie, czego chce. Ta karta mówi o stabilizacji, takiej stabilizacji, takiej życiowej. Tutaj cesarz jest to osoba pracująca na bardzo wysokim stanowisku, więc może on być czyimś szefem, przełożonym. Dalej mamy kapłana. Kapłan jest to osoba duchowa, czyli bardzo duchowa, czyli rzeczywiście może to być jakiś, e, jakiś duchowny, jakiś kapłan, ale przede wszystkim jest to nauczyciel i, i, i przewodnik duchowy. W tarocie cesarz i cesarzowa są rodzicami głupca i razem z nim tworzą pełno, pełno rodzinę. Cesarz ce, Cesarzowa nie tylko opiekuje się i głupcem, nie tylko go wychowują, ale również dbają o jego rozwój, o jego rozwój duchowy. Karta kochanków jest to karta miłości, karta miłości z przeznaczenia. Tutaj takiej miłości, na której ktoś czuwa z góry. Jest to połączenie, unia bliźniaczych płomieni, jest to unia bezwarunko, miłość bezwarunkowa, ale jest to również karta podjęcia decyzji, czyli na tym etapie głupiec będzie decydował, czy, czy tutaj pójdzie, pójdzie to nową drogą, czy, czy w ogóle tutaj wyruszy w to nową drogą. Dalej jest to po, po, podejmowanie tutaj od, odpowiedzialnych decyzji i branie za nie odpowiedzialności, jakby podążanie wybranym przez siebie kierunku, to jest rydwan. Dalej mamy kartę siły, ka, kartę mocy. Karta siły to jest moc wewnętrzna, siła, która tak naprawdę napędza nas do działania, ale również jest to odwaga, która pozwala nam się tutaj zmierzyć z tymi zagrożeniami, które napotykamy na swojej drodze i z różnego rodzaju, z różnego rodzaju przeszkodami. Kocha-, kochani, to koniec na dzisiaj. Dzisiaj żegnam się z Wami i zapraszam Was na kolejne czytanie. Jeżeli Wam się podobało to czytanie, to je po prostu komentujcie.